Cofnął.
A jak to? O kurde!
Ty, co? Kurde, nie! Kierownica mi wypadła, poczekaj.
<laughs>
Dobra.
No to nie za...
Jesteś?
Jestem, jestem.
Nie! DONEJCIK! Czemu? A kurde, patrz, jak ja szybko. To zależy, jak ty myszką mocno poruszasz. Widzisz? Halo!
<laughs> Ja tu jestem i ciągle w szoku siedzę. Dobra. Jakaś kamera czy coś?
Co?
<laughs> Co on tam robi? To co się dzieje? Też nie wiem, Kamil, co tu się dzieje.
Co?
<laughs>
Halo?
Jak się tu robi dróżki, no halo.
Halo?
<laughs> Chyba szwagier nie chce mi powiedzieć, jak się dróżki robi.
Dróżki.
No.
Czekaj. Czekaj. Wciskasz. <clears throat> Poczekaj, bo jadłem cukierka i muszę głos poprawić.
Na przykład jajka. No, to można mleko, jajka.
Dobra.
Obojętne co. Nie, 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 nie. Co jest?
Co ty zrobił?
Coś... Serio?
Ty to usunął. Ty. Co ty tam się ma, widzowie? <laughs> Donate, ja mówię do ciebie, a ty kurde cicho jesteś.
Już chyba gotowe do odbioru jest.
Co? Co?
No mówię! Do cholery z nim, no!
<laughs>
No donate! Co ci jest?
No mówię, że gotowe do zbioru już jest.
No!
No to ci mówiłem wcześniej, a ty krzyczysz jak nie wiem co.
No bo ty tam tak cicho gadasz i to nie słychać, co ty tam gadasz.
Podgłośnij słuchawki. <laughs>
Ja tu mam jeszcze muzykę, słyszę. Bo mam muzykę w tle włączone. Taka trawa starczy, czy dać większą? Bo wtedy taka będzie... Wodzionka. Cześć prezes. Wodzionka. Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Nie, źle. Nie w kolejnym odcinku, bo ten.
To jest pierwszy odcinek.
No. Granat rzucę.
Aha, czekaj. Ała, zaraz mnie zabiją, chłopie.
Nie tu.
Coś ty zrobił.
Nie. Nie.
Ja nie mogę, ten samochód wysadził.
Nie. Bo zapomniałem, jak granat się rzucało.
Ale jestem deską w tą grę, chłopie.
Cholera, jeszcze mi słuchawki spadły. Weź to zostaw u siebie. Dobra.